Błogosławiona Anna Katarzyna Emmerich. Żywot i bolesna męka Pana naszego Jezusa Chrystusa i Najświętszej Matki Jego Maryi. Audiobook do słuchania stworzył kanał YouTube Ja Katolik. Od drugiego święta Kuczek aż do pierwszego nawrócenia się Magdaleny. Poganin Cyrynus z Cypru. Ludzie czekali na Jezusa i przed synagogą. Gdy zmierzch zapadał, wyruszył Jezus w ich gronie i z uczniami na górę Tabor. Na niebie iskrzyły się tysiące gwiazd, a wśród nich jaśniała pełna tarcza księżyca. Na górze byli zgromadzeni już krewni Jezusa i tłumy innych ludzi. Jezus usiadł na wierzchołku góry, niżej zaś u stóp Jego siedzieli lub leżeli słuchacze. Nauka przeciągnęła się późno w noc. Już nieraz brał Jezus ze sobą wieczorem, po znojnej pracy dziennej, gromadki bogobojnych ludzi na jakie odosobnione wzgórze i tam ich nauczał. Nie bez powodu tak czynił. Cisza wieczorna zapobiega roztargnieniu, nad głowami widać niebo zasiane gwiazdami, w dal roztacza się widok na okolice, powietrze jest chłodne, orzeźwiające, cisza panuje w przyrodzie i pokój spływa do serc ludzkich. Głos Jezusa brzmi o wiele donośniej i zrozumiałej, ludzie nie wstydzą się tak bardzo jedni przed drugimi przy wyznawaniu swych ułomności, spamiętawszy naukę, wracają do domu i tam bez roztargnienia nad nią się zastanawiają. Szczególnie da się to zastosować do nauk na górze Tabor, dla jej pięknego położenia i wspaniałego widoku, jaki się stąd roztacza na okolice. Wrażenie potęguje się tu jeszcze, bo góra ta jest świętą dla mieszkańców dlatego, że mieszkali tu niegdyś Eliasz i Malachiasz. Gdy Jezus powracał z tłumem późno w nocy do domu, przystąpił do niego na drodze pewien kupiec pogański z Cypru, który na górze wraz z innymi słuchał jego nauki. Kupiec ten mieszkał obecnie w domu Jessego, z którym miał stosunki handlowe, zakupując od niego wyroby z ziół. Przez skromność trzymał się dotychczas całkiem na uboczu. Teraz jednak zapragnął pomówić z Jezusem, zaprowadził go więc Jezus do jednej z sal domu i tu usiadłszy z nim sam na sam, jak z Nikodemem, odpowiadał na wszystkie pytania, które tenże z pokorą, ale i z widocznym pragnieniem wiedzy zadawał. Poganin ten, mąż szlachetny i mądry, nazywał się Cyrynus. Wszystko pojmował gruntownie, poważnie, nauki Jezusa słuchał z nieopisaną pokorą i radością, Jezus też był dlań życzliwy i poufny.
Cyrynus wyznał Jezusowi, że już dawno poznał nicość bałwochwalstwa i chciał zostać Żydem, ale jedna rzecz obudzała w nim niepokonany wstręt, a tą jest obrzezanie. Pytał więc teraz, czy możliwym jest osiągnąć zbawienie bez obrzezania. Na to zaczął mu Jezus poufnie tłumaczyć tę tajemnicę, a każde jego słowo głęboką myśl zawierało. Radził mu, by obrzezał swe zmysły z żądzy cielesnej, by obrzezał serce i język, a potem udał się ochrzcić do Kafarnaum, a to zupełnie wystarczy. Dlaczegoż więc, mistrzu, zapytał Cyrynus, nie głosisz tego publicznie? Jestem pewny, że w ten czas nawróciłoby się bardzo wielu pogan, wyczekujących zbawienia. Gdybym, odrzekł Jezus, objawił to temu zaślepionemu ludowi, ukamienowano by mnie, nie trzeba drażnić słabych na duchu. Mogłyby wytworzyć się z tego różne sekty, a zresztą dla wielu pogan musi jeszcze zakon istnieć jako kamień probierczy i ofiara. Zbliża się jednak czas mego królestwa, przymierze obrzezania cielesnego już się wypełniło, a teraz musi natomiast nastąpić obrzezanie serc i ducha. Na zapytanie Cyrynusa, czy dostatecznym jest Jana chrzest pokuty, wyjaśnił mu Jezus i tę sprawę. Opowiadał następnie Cyrynus, jak wiele ludzi w Cyprze tęskni za przyjęciem jego nauki i żalił się, że obaj jego synowie, zresztą cnotliwi młodzieńcy, są zaciętymi nieprzyjaciółmi judaizmu. Jezus pocieszył go obietnicą, że po wypełnieniu się jego posłannictwa obaj synowie staną się gorliwymi pracownikami w winnicy pańskiej. Synowie ci zwali się podobno Arystarchus i Trofimus, po śmierci Jezusa zostali uczniami apostołów. Wzruszająca ta rozmowa Jezusa z Cyrynem trwała przez całą noc aż do rana. Na południowym stoku Taboru, na platformach wykutych w skale, stały wielkie naczynia, w których z ziół i innych substancji sporządzano różne wonności. Była to także własność Jessego. Jakiś sok ściekał z jednego naczynia do drugiego, a naczynia często obracano. Jezus idzie do Giszała, miejsca urodzenia świętego Pawła. Z Dabrat wyszedł Jezus z uczniami przed południem. Zdała widać było na wschodzie jakąś miejscowość. Zdaje mi się Jafia, drugą zaś ku zachodowi, naprzeciw miejscowości Tabor. Po 3 godzinach drogi w kierunku północno-wschodnim przybył Jezus do miasta Giszała, położonego na polu tej samej nazwy, o niecałą godzinę drogi od Betulii. Miasto leży na wyżynie, niżej jednak od Betulii. Jest to twierdza, obsadzona żołnierzami pogańskimi, zostającymi na żołdzie Heroda. Giszała wyróżnia się całkiem od innych miast. Poszczególne tereny i budynki otoczone są sztachetami, służącymi zapewne do przywiązywania koni. Wkoło miasta stoją piętrowe wieże, otoczone murami, z których w razie potrzeby żołnierze mogą stawiać opór nieprzyjacielowi. Na jednej z wież zbudowana jest świątynia pogańska. Całość nadaje miastu jakąś oryginalną cechę.
Właściwa twierdza leży na górze, a prowadzą do niej drogi, ogrodzone schodkowatym murem. Mała dzielnica żydowska leży na stoku o pół kwadransa drogi od miasta. Żydzi tutejsi żyją w dobrych stosunkach z pogańskimi żołnierzami. Wyrabiają różne przedmioty ze skóry, rzędy na konie i ubiory żołnierskie. Pola okoliczne, nadzwyczaj urodzajne, są częściowo ich własnością, częściowo tylko pod ich nadzorem i zarządem, stąd aż do Kafarnaum ciągnie się wspaniała okolica nadbrzeżna jeziora Genezaret. Przed dzielnicą żydowską jest studnia, a raczej skrzynia, podobna do koryta, do której rurami dopływa woda źródlana. Przy tej to studni zatrzymał się Jezus z uczniami przed wejściem do miasta. Żydzi tutejsi obchodzili właśnie jakąś uroczystość. Wszyscy, od największego do najmniejszego, zebrali się na polach i ogrodach. Przyszły także dzieci pogańskie z miasta i przypatrywały się w pewnym oddaleniu. Gdy ujrzano, że Jezus zbliża się do studni, wyszli naprzeciw niego przełożeni i uczony nauczyciel szkolny. Przywitawszy Jezusa, umyli jemu i uczniom nogi i podali im owoce na przekąskę, po czym nauczał Jezus przy studni w przypowieści o żniwie, właśnie bowiem odbywał się w okolicy drugi zbiór winogron i innych owoców. Następnie poszedł Jezus ku dzieciom pogańskim, porozmawiawszy z ich matkami, pobłogosławił dzieci, a kilkoro chorych uzdrowił. Uroczystość dzisiejsza była dniem pamiątkowym oswobodzenia się spod ucisku tyrana, założyciela sekty Saduceuszów. Człowiek ten, stąd rodem, żył około 200 lat przed Chrystusem, nazwiska jego już nie pamiętam. Był urzędnikiem przy Wysokiej Radzie w Jerozolimie i miał do załatwiania sprawy religijne, niezawarte w księgach zakonu. Dręczył on strasznie swą surowością tutejszych Żydów i wpajał w nich przekonanie, że od Boga nie można się spodziewać żadnej nagrody, lecz mimo to musi się spełniać niewolniczo wszelkie przepisy. Ze strachem wspominano tu jego imię, a pamiątkę śmierci jego obchodzono uroczyście co roku. Towarzyszem jego był jakiś Samarytanin. Naukę jego szerzył dalej Sadoch, odrzucający naukę o zmartwychwstaniu i życiu przyszłym, był on uczniem Antigona. Sadoch miał także za towarzysza jakiegoś Samarytanina. Jezus zamieszkał z uczniami w domu przełożonego synagogi i zaraz tam nauczał na podwórzu. Uzdrowił też kilku chorych, których mu przyniesiono, między nimi starowinę jakąś, cierpiącą na wodną puchlinę. Nauczyciel synagogi był to dobry, uczony mąż. Ludzie tutejsi, niechętni faryzeuszom i saduceuszom, sami się o jego tu umieszczenie postarali. Wysyłali go potem własnym kosztem w podróż w różne strony, także i do Egiptu.
Jezus długo z nim rozmawiał i jak zwykle, tak i teraz zeszła rozmowa na Jana, ów nauczyciel chwalił go bardzo i dziwił się, jak to być może, że Jezus, obdarzony takim rozumem i potęgą, nie czyni żadnych zabiegów dla uwolnienia tego znakomitego męża. Nauczając na podwórzu, wyrzekł Jezus do uczniów te prorockie słowa, stosujące się do miasta: trzech zagorzalców miało wyjść z Giszała, pierwszym jest ten, którego śmierci pamiątkę Żydzi dziś obchodzą, drugi to Jan z Giszała, w przyszłości okrutny złoczyńca, który później wywoła wielki rozruch w Galilei, a przy oblężeniu Jerozolimy dopuszczał się strasznych okrucieństw, trzeci już żyje, ale złość jego przemieni się później w tym większą miłość, będzie gorliwym szermierzem prawdy i tak naprawi wszystko zło. Tym ostatnim miał być Paweł, tu stąd rodem, którego rodzice przeniesieli się potem do Tarsu. Paweł był tu po swym nawróceniu, idąc do Jerozolimy, i gorliwie głosił Ewangelię. Dom jego rodziców stoi jeszcze na samym końcu przedmieścia od strony Giszała. Obszerny ogród otoczony jest sztachetami, a w nim stoją rzędem domki, coś na kształt chat blicharskich, sięgające aż do miasta. Rodzice jego musieli mieć zapewne fabrykę płótna lub warsztat tkacki. Dom ten wynajął obecnie na mieszkanie pewien pogański wojskowy imieniem Achiasz. Uzdrowienie syna pogańskiego setnika. Urodzajność ziemi w tych stronach jest nadzwyczajną. Obecnie odbywa się już drugi zbiór wina, owoców, korzeni i bawełny. Rośnie tu gatunek trzciny o liściach dołem większych, górą mniejszych, z której ustawicznie sączy się kroplami cukier, jak żywica. Są także drzewa, których owoc, zwany jabłkiem patriarchów, odgrywa wielką rolę podczas świąt kuczek, zwą go tak, bo go tu patriarchowie z sobą przynieśli z cieplejszych, wschodnich krajów. Pieńków używa się na szpalery przy ścianach, chociaż nieraz dochodzi pień grubości stopy i więcej. Drzewa orzechowe rodzą obficie wielkie orzechy, drzewo to jest łykowate i nadzwyczaj trwałe. Wszędzie jest obfitość fig, drzew oliwnych, wina i krzaków bawełnianych, mnóstwo wspaniałych melonów rośnie na polach, przy drogach stoją rzędy palm i daktylów. Na polach pełno jest wonnych ziół, rośnie tu też roślina, z której sporządzają olejek nardowy. Wśród tej wspaniałej przyrody pasą się liczne trzody bydła na łąkach, porosłych najpiękniejszą trawą i ziełem. Jezus chodził często po polach i ogrodach, gdzie pełno było ludzi zbierających plony, a gdy tu i ówdzie zebrała się przy nim gromadka ludzi, nauczał w przypowieściach, wziętych z przedmiotów pracy codziennej. Dzieci pogańskie dosyć poufale przestawały z żydowskimi przy zbieraniu plonów, wyróżniały się tylko od nich nieco ubiorem. W domu rodziców Pawła mieszka, jak wyżej wspomnieliśmy, Achiasz, setnik pogański z twierdzy. Ma on syna siedmioletniego, obecnie chorego, któremu przy narodzinach nadał imię żydowskiego bohatera, Jefta.
Dobry ten człowiek pragnął bardzo pomocy od Jezusa, jednak żaden z mieszkańców nie chciał o nim oznajmić Jezusowi, uczniowie zaś częścią byli przy Jezusie, częścią rozchodzili się po polach, opowiadali ludziom o Panu i powtarzali im Jego nauki. Inni wreszcie rozeszli się już naprzód w poselstwie do Kafarnaum i po okolicy. Nie miał więc ów setnik do kogo się udać. Żydzi tutejsi nie lubili go, bo nie podobało im się, że tak blisko nich mieszka, chętnie byliby się go stąd pozbyli. Zresztą w ogóle nie byli wielce uprzejmi i nawet o Jezusa niezbyt wiele się troszczyli, słuchali wprawdzie Jego nauki, nie przerywając swej roboty, ale bez najmniejszego, gorliwego zajęcia. Stroskany setnik wybrał się wreszcie sam do Jezusa i szedł za nim w pewnym oddaleniu. Przyszedłszy bliżej niego, przystąpił do doń i oddawszy mu pokłon, rzekł: Mistrzu, nie gardź twoim niewolnikiem. Ulituj się nad mym chorym synkiem, leżącym bezwładnie w domu. Godziwym jest, rzekł mu Jezus, bym najpierw podał chleb w domu dzieciom własnym, a potem dopiero obcym, czekającym u drzwi. Achiasz rzekł jednak: Panie, wierzę, że jesteś posłem Bożym i spełnieniem obietnicy, wierzę, że możesz mi pomóc. Wszak sam mówiłeś, że ci, którzy w to wierzą, są dziećmi, a nie obcymi. Ulituj się więc nad moim dzieckiem. Wtedy rzekł Jezus: wiara twoja wyjednała ci pomoc. To rzekłszy, poszedł zaraz z kilku uczniami do domu rodziców Pawła, gdzie mieszkał Achiasz. Dom ten wyglądał okazałej niż zwykłe domy żydowskie, rozkład jednak wewnętrzny był prawie taki sam. Z przodu było podwórze, z którego wchodziło się do wielkiej sali. Po obu jej bokach urządzone były sypialnie, oddzielone od sali ruchomymi ścianami. W środku domu stało ognisko, wkoło zaś niego były drzwi do kilku obszernych pokoi i sal. W pokojach tych umieszczone były pod ścianami szerokie ławy kamienne, nakryte kobiercami i poduszkami. Okna były wysoko pod powałą. Achiasz przyprowadził Jezusa do środka domu, a sługom kazał tu przynieść chłopca wraz z łóżkiem. Przyniesiono chorego, zanim przyszła żona Achiasza z zasłoną na twarzy, skłoniła się lękliwie przed Jezusem i w trwożnym oczekiwaniu stanęła nieco z tyłu. Achiasz, radując się już naprzód, że syna ujrzy zdrowym, zwołał jeszcze wszystkich domowników, którzy, stanowszy w oddaleniu, ciekawie się przyglądali. Syn Achiasza było to piękny, przeszło sześcioletni chłopczyk, ubrany był w długą, wełnianą koszulę, pasek skórzany okrywał mu szyję i krzyżował się na piersiach. Był niemy i sparaliżowany, twarz miał jednak roztropną i bardzo miłą.
Obecnie wodził za Jezusem oczyma, w których przebijało głębokie rozczulenie. Jezus miał najpierw do zebranych krótką naukę o powołaniu pogan, o zbliżaniu się Królestwa Bożego, o potrzebie pokuty i tłumaczył im, że przez chrzest wstępują do domu Ojca. Następnie wziął chłopca z posłania na ręce, przycisnął go do piersi, a pochyliwszy się nad nim, przesunął palcami pod spodem jego języka, po czym zdrowego już chłopca postawił na ziemi i poprowadził ku setnikowi. Rodzice ze łzami radości pochwycili dziecko w objęcia. Chłopiec również gorąco ściskał rodziców, wołając: ach ojcze! Matko! Mogę chodzić, mogę znowu mówić. Jezus zaś rzekł: oddaję wam chłopca zdrowego. Nie wiecie nawet, jaki skarb posiadacie w nim. Otrzymaliście go powtórnie, ale też kiedyś zażądany będzie od was. Rodzice zbliżyli się znów z dzieckiem do Jezusa i upadłszy mu do nóg, ze łzami w oczach dziękowali za uleczenie chłopca. Jezus zaś pobłogosławił go i rozmawiał z nim przez chwilę bardzo uprzejmie. Setnik zaprosił potem Jezusa do przyległej komnaty na przekąskę, na co się Jezus zgodził. Stojąc, spożywał z uczniami chleb, miód i małe owoce, popijając winem. Przypomniał jeszcze Achiaszowi, żeby udał się do Kafarnaum do chrztu i radził mu przyłączyć się tam do Serobabela. Setnik poszedł rzeczywiście potem do Kafarnaum ze wszystkimi domownikami. Syn jego Jefta został później bardzo gorliwym uczniem Tomasza. Opuściwszy mieszkanie uszczęśliwionego Achiasza, mówił Jezus uczniom, że dziecko to przyniesie kiedyś obfity owoc i że już przedtem urodził się w domu tym mąż, który wielkie rzeczy zdziała w przyszłym jego królestwie. Tu w Giszała umieszczeni żołnierze byli później obecni przy ukrzyżowaniu Chrystusa jako strażnicy, używano ich w takich okazjach jako sług policyjnych.